Siemka, z tej strony Snappy i dzisiaj gramy w grę World of Tanks. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii, którą będę ukazał na swoim kanale, mam nadzieję, dwa razy w tygodniu. Będzie to środa i piątek, jeśli dobrze pójdzie. Gramy na moim koncie, jesteśmy teraz w moim garażu. To są moje czołgi, czyli Hetzer, M3, M8A1 i T28. Teraz grałem do tej pory, grałem wszystkimi tymi czterema czołgami, nabijałem tiery jednocześnie, lecz teraz no będę musiał zrezygnować z czołgów niektórych i przerzucam się tylko na dwa czołgi, a dokładniej na M8A1, z którego przejdę na T49 i T28, z którego przejdę na KV1. Mam jeszcze tutaj takie zastanowienie, czy nie iść M3 i nie przejść sobie na T1 Heavy, ponieważ T1 Heavy jest no lepszy, jakby nie było. Zobaczmy sobie w badaniach. Jesteśmy. Z T49 nie ma szansy przejścia na czołg T1 Heavy i na odwrót. Musiałbym się cofać do M5. Iść tą ścieżką. Nie, to i tak, i tak bym nie miał wtedy możliwości. No cóż, będę musiał się poważnie zastanowić. Zobaczyć w ogóle, które czołgi są lepsze, bo z T4 z tego... Zobaczmy. Tutaj będę miał szczegółowe informacje. Pancerz kadłuba 250, 70, 30. 250, 70, 30. Te same. Teraz pewnie będzie tylko i wyłącznie lepsza działo. 300 do 500, a tym... O. Oczywiście, że to jest bardziej opłacalne iść tamtą ścieżką, bo patrzcie, jakie ten czołg ma obrażenia. Penetrację 220, 360. No tak, tylko że trzeba podkreślić, że to jest czołg, a to jest niszczyciel, czyli M3 jest z serii niszczycieli, a M8A1 jest z serii zwykłej, więc jak na razie M8A1 będę używał do ekspienia i będę szedł ścieżką M3 i T28, więc wybierzmy może najpierw T28.
Zobaczymy, jak nas rzuci i no nie jest to najbardziej takie najlepsze rzucenie, ponieważ rzuciło mnie już do szóstych tierów, do piątych, przepraszam. Nie ma tu szóstych, ale no poradzimy sobie jakoś. Jest kilka czwartych, więc będzie można coś pozbijać. O, najlepsza kawa u nas i Churchill. Teraz mam jakiś lekki problem ze scrollem, więc przepraszam was. Będę musiał chyba oddać do naprawy myszkę
Do boju.
lub na serwis. Oj, jakiś lag. Dobra, jedziemy dalej. No i widzi mnie. Tak też przeczuwałem, że mnie zaraz zdejmie. Bawimy się na tego T28. Szybciej, go.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Straciliśmy gąsienicę.
Dobra, jest.
Dorwaliśmy go. Gąsienica naprawiona. Jazda.
No ja się cofam, bo zaraz zostanę zniszczony. Trochę się, jak to mówią, dygam. Tutaj pozostać. Spróbujmy, nie, na kawę nie będę się pchał.
Gotów do strzału. To musiało boleć.
Cel.
Za daleko jest tamten czołg. Spróbujmy podjechać na Matildę. A już ją zdjęli. To jechanie bardziej na jakby to ująć, na otwartym terenie byłoby dość ryzykowne. Musimy jakoś tutaj się przedrzeć. Niech się pokaże ta Mafobi. Nie. 20. Już pojedźmy tam na dół. Troszeczkę za późno.
Niezły strzał.
Dobrze jest. Zniszczyliśmy następnego przeciwnika. No i wygraliśmy. 15-5, jest dobrze. Ile expa? 700, 800? A, troszeczkę słabo. Jakbym coś jeszcze zdjął, to na pewno bym dostał więcej. No ale cóż. Życie bywa okrutne czasami. Zobaczymy jeszcze na przebieg służby, na moje staty. No misji mam na razie wygranych, bitew, sorry. Celność 40%. Wychodziłem z 21, więc jest dobrze. Dlaczego tak słabo? Ponieważ kiedyś grałem, jak zaczynałem grać, grałem byle jak na oślep. No a teraz, jakby to ująć, no zacząłem grać tak na poważnie bardziej. A, cześć, coś miałem zobaczyć badania.
Na co iść? Tak. Ten czołg miał słabsze działo. Tak. Czyli idziemy z M8A1, a jednak. Czyli przepraszam was bardzo za pomyłeczkę. Tutaj właśnie miałem takie wątpliwości, więc idziemy M8A1 i T28. Nie, tak, nie M3. O, i następny rzut. No, nie najlepszy, ale na pewno nie jest to aż najgorszy, bo mogłoby mnie rzucić też do szóstych, co już byłoby naprawdę porażką jak dla mnie. Bo tam na pewno bym nic nie zdjął i nawet nie wiem, czy miałbym szansę kogoś zaatakować. Byłbym chyba na szarym końcu. No, są Polacy. Siema Polska. A, którędy by jechać?
Do roboty.
Kawa, jedź z nami, kawo. No dobra, poczekajcie, bo oni mi tam wykryją. To ja zostanę tutaj na kampie z kawą. Ja też mogę ich dostrzec własnymi umiejętnościami, a jednak nie zostaje tu kawa, więc będzie słabo. No, nie mają kawy, czyli nic w ogóle tak aż dobrego nie mają. Wszystko u nich, każdy czołg jest do przebicia przeze mnie. PZK, niby dobry, dobry czołg, a jakby spojrzeć, to sam go z czwartym tierem go przebijam. A jednak nie. A nie, przebiłem, dobrze mówię.
To musiało boleć! Trafienie krytyczne.
Został kryty, ale zwykle to nie szkodziło.
Mam go na celowniku. Trafienie krytyczne! Gdzie on się podział?
No cóż. Nie udało się go tu trzasnąć.
Coś z tą myszką mam. A jednak, dobra, poszedł.
Jeszcze raz i pójdziesz w piach.
Dostał. Wysuń się, wysuń się, wysuń się, wysuń się, to ci przyrypię. Kawa i ja mamy szansę. Czemu jestem taki odważny teraz? Chociaż wiem, że zginę, dlatego że mam najlepsze działo jak na ten czołg. Spróbujmy go zaatakować. A, schował się dziad.
Mam go na celowniku. Cel zlikwidowany! Następny proszę!
Ja? A jednak nie zginąłem. Kawa mi pomogła. Dziękuję ci. No jak na razie jest całkiem dobrze. Jestem zadowolony z mojego osiągu. Pojedźmy jeszcze tutaj na trzeci tier M32. Nie, M22, przepraszam. Dobra, tam sobie poradzą. To co, jedziemy na ich bazę. Sultan jest. Oj, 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 tam się... Nie, tutaj tak nie mam szans. O. Troszeczkę w bok. A ich nie trafię. No, mogłem kawałek podjechać, to by mi wygrywało. Oj, oj, co za lak.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
No i pękły mi gąsienice, <laughs> jak ja to mówię, pękły. Uszkodziły się. Jedziemy na oślep, postrzelamy sobie troszeczkę. Widzę go już tutaj na horyzoncie. Zdjęli go, dobra. To co, ja już się nie będę ruszał. Bo już druga bitwa wygrana dzisiaj. Jest dobrze. Czyli mój szczęśliwy dzień, jak zaczynam od wygranych bitew. No i tutaj też będzie mało expa. No cóż, jestem początkującym graczem. W WOTA gram 3 tygodnie, może nawet nie. A pojedźmy jeszcze Hetzerem.
Cichy brzeg, fajna mapka. Wow. Po raz pierwszy odkąd gram w WOTA jestem na samej górze listy. Więc jestem trochę podniecony i zekscytowany. Wow. To naprawdę dobrze mi się trafiło. I są drugie tiery. Arty. No, arta mi i tak może rozwalić, więc spokojnie. Jeżeli u nas są arty, to tam są praktycznie wszyscy pokonani. Jeżeli arty będą dobrze grać. Jest podstawa.
Jazda!
Dobra, no to jedźmy od razu. Jedźmy tam na górkę. Hetzerem mogę tam dużo zrobić. Albo i nic. Zależy, jak dużo osób mi tam pojedzie. T-46, mój ulubiony czołg. Bardzo szybki, z dobrym działem jak na swój tier. Z dobrym działem. Z średnim działem. Nie powiedziałbym, że to działo jest jakieś pro. A co się będę pierdzielił? Przejechał skurczysyn. Dobra, wracamy się tutaj, bo ci nie pozwolą przejechać. My możemy na torach pościągać kilku. Tu już ściągnęli mi, no jakie chłopy. Weźcie, też coś chce też chce coś zrobić dla nas. Jadę na 3 piła. Dobra, dobra, dziadek. O ja, nie przebiłem go.
Oberwaliśmy z wozu!
Ej, kto mnie ściągnął? Hetzer, no oczywiście, z tyłu. No cóż. Jestem wnerwiony, bo pierwszy raz mnie tak ktoś ściągnął po chamsku. Ten ich, bierz ich od dupy strony, zacznij strzelać. Wierzę na górkę. A jeden... A, B1 go ścisnęło.
T28 tutaj może coś zrobić. Może uratujemy jeszcze to. Pewnie powiecie, że jestem teraz hamem, ale chciałbym przegrać to. Tak, chciałbym przegrać, ponieważ nie dostałbym wtedy podwójnego expa. To jest przydatne przy dobijaniu sobie wyższych tierów. Oj, brakuje mi jeszcze 250 tysięcy do następnego, żebym mógł chociaż coś kupić, jakąś kawę albo następny czołg, więc no nie jestem też tym zachwycony. Będę musiał nabijać jeszcze. Tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku, czyli w piątek. Narka.